Dzisiaj mamy już po raz trzeci organizowaną imprezę pod nazwą Raz na Ludowo, którą właśnie Dom Kultury ze wsparciem burmistrza miasta i różnych patronów medialnych organizujemy. Występują zespoły regionu rawskiego, a więc Wilkowianie, zespół Pod Różą, Linkowiacy, zespół Pod Basztą, no i oczywiście Rawianie.
Wielmożny panie, czy podasz do chrztu naszego syna?
Tak, podam.
Podam.
O Boga, co ludzie teraz powiedzą na to?
Matka, ty się inzorami ludzkimi wcale nie przejmuj. Ino byś ta lepiej tu z Marysią pomyślały, co by tu tak zacnego gościa zacnie ugościć w naszej chałupie. No kobity, dej ta no gorzałki, toć to trzeba przecie uoblać takie wydarzenie.
Zaro, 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 poczekaj!
Chrzciny w wykonaniu zespołu Wilkowianie. Przed rokiem było wesele i zespół kontynuuje tradycję. Tym razem były chrzciny, czyli jak to zwykle w tradycji ludowej, mniej więcej rok po weselu odbywają się chrzciny. No jak widać, mamy duże zainteresowanie, mieszkańcy bawią się razem z nami, z zespołami. Myślę, że jest zainteresowanie tym rodzajem muzyki, a przy okazji po prostu wracamy do korzeni, utrwalamy to, co już w zasadzie zanika i to, co warto, żeby jednak młode pokolenia poznawały. Jak najmocniej musimy to przekazywać, bo to mimo tego, że staramy się kontynuować, to już nasze pokolenie jeszcze to zna, ale młodsze coraz mniej.